Jeśli punkt S jest środkiem odcinka A B, nie będę robił tutaj kratek, choćby dlatego, że są tu ułamki, rysuję odcinek A B. Tu jest A, tu jest B, S jest środkiem. Przepiszę te współrzędne, które znam, współrzędne punktu A. Znamy współrzędne punktu S i nie znamy współrzędnych punktu B, właśnie mamy je wyznaczyć. To zapiszmy, że współrzędna x-owa to jest x z indeksem b, współrzędna y-owa y z indeksem b. Zastosujemy wzór na środek odcinka. Współrzędna x-owa jednego końca plus współrzędna x-owa drugiego końca na dwa musi się równać współrzędnej x-owej punktu środkowego, czyli u nas minus jedna druga. Tak samo wyznaczymy Y B. Zaczynamy. Tutaj wszystko razy dwa i mamy minus jedna trzecia plus X B równa się minus jeden. Jak to przerzucimy na drugą stronę, to mamy, że x z indeksem b równa się minus dwie trzecie. Tak mamy w odpowiedzi A i tak mamy w odpowiedzi C. To jeszcze musimy jednak obliczyć Y B. Na tej samej zasadzie. Współrzędna Y jednego końca, czyli dwie trzecie, plus współrzędna Y drugiego końca, czyli plus y z indeksem b. Dzielone przez dwa to się musi równać współrzędna Y środka, czyli trzy drugie. Wszystko mnożę tutaj przez dwa i mam równanie, że dwie trzecie plus Y B równa się trzy. Te dwie trzecie przerzucę na drugą stronę, czyli Y B równa się trzy minus dwie trzecie to jest dwa i jedna trzecia. Czyli x z indeksem b musi wynosić minus dwie trzecie, y z indeksem b plus dwa i jedna trzecia, to to jest przecież inaczej to samo co siedem trzecich, czyli wybieramy odpowiedź A.